Nurtujące Was pytania, jaka partia w tym niepolskim rządzie, w tym świniogrodzie na Wiejskiej. Ja już o tym mówiłem wcześniej. Mówiłem również o Kaczyńskim, który wiecznie jest obszczany tak naprawdę i miłości nigdy nie zaznał ojca, jak i również matki. I niestety zawsze zazdrościł również bratu żony i rodziny, a miłość ulokował w kocie. Już o tym również mówiłem. Kolejna osoba to tak naprawdę Tusk, syn, wnuk, przepraszam, Wehrmachtu, który niestety ma w genach niestety niemiecką krew. Ziobro, chłopak bity na studiach i niestety z ogromnymi kompleksami, który dzisiaj prawdopodobnie może być gejem. Tak naprawdę nie wiem, zgaduję, natomiast rzadko kiedy się mylę. Kolejna osoba, choć nie jest w rządzie, Szymon Hołownia, chłopak, który dzisiaj prosi o pieniądze i prosi również o stałe wpłaty na jego konto, więc uważam go również za dziada polskiego, który dzisiaj niestety żebrze w tym czasie o pieniądze społeczność polską, więc uważam, że jesteś jedną z największych również zakał społeczeństwa polskiego. Kogo my tam jeszcze mamy? Braun, o którego w większości się pytacie. Jest to Żyd niestety, który się spotyka z rodziną Morawieckich i wręcz jest nawet zaprzyjaźniony.